Czy miewasz czasami tak, pomimo osiągania jakichś sukcesów zawodowych, materialnych, życiowych, że brakuje ci sensu? No i szukasz kolejnego celu i jest super, jest charyzma, energia, zdobywasz go, no i to znowu tak opada i tak w kółko. Jeżeli tak, to zostań ze mną do końca. Przedstawię Ci dzisiaj super ćwiczenie, tylko ważne jest to, żeby poświęcić sobie takie dziesięć piętnaście minut tylko dla siebie bez rozpraszaczy i napisać to na kartce. I teraz napisz sobie nagłówek taki na górze: gdybym miała nieograniczoną ilość czasu i pieniędzy, to. I wypisz od jeden do dwudziestu. I od jeden do czternastu najczęściej są to te takie rzeczy doczesne, materialne, związane z życiem takim codziennym. Natomiast od piętnastki wzwyż, no, zaczyna się już trochę dziać. To jest takie zrzucenie jakby trochę wszystkich naszych masek i szukania czegoś więcej w sobie, czegoś takiego głębszego. I teraz, jak już sobie wypiszesz te wszystkie rzeczy, to przyjrzyj się temu wszystkiemu, bo może ten cel właśnie jest od tej piętnastki wzwyż. Że to może właśnie jest ten brakujący element, który daje Ci celowość w życiu. Podzielcie się proszę w komentarzu.